Cześć, dzień dobry. Jeżeli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Maya Wieczorek, a na tym kanale rozmawiamy o świadomej manifestacji i o tym, jak ją sobie ułatwić i uprzyjemnić. Dzisiaj rozmawiamy o najpotężniejszych narzędziach pomagających, usprawniających świadomą manifestację. I pierwsza bardzo ważna rzecz, o której tutaj wspomnę, która dla wielu osób może być triggerem, chociaż jeżeli ktoś już jest dłużej na tym kanale, to dla niego to <laughs> będzie coś oczywistego. Natomiast narzędzia, które ja Ci tutaj podam, to nie będą techniki, które skupiają się na przyciągnięciu czegoś do siebie. To nie będzie coś magicznego, <laughs> to nie będzie złote remedium na wszystko, <laughs> tylko to będą techniki, które pomogą Ci zmienić siebie i swój mindset. Bo to, co rzeczywiście pomaga manifestować wymarzone życie, to jest właśnie zmienienie tego ja jestem tak zwanego. Zmiana Twojego self-konceptu i zmiana Twojego postrzegania rzeczywistości. To ma decydujący wpływ na to, co Ty przyciągasz do swojego życia, ma decydujący wpływ na to, co się samoistnie <laughs> przyciąga do Twojego życia. Za pomocą technik typu trzy sześć dziewięć czy coś w tym stylu jesteś w stanie przyciągnąć do siebie różnego rodzaju rzeczy. Natomiast jeżeli nie zmienisz tego self-konceptu, nie zmienisz swoich przekonań, to, to będzie chwilowe, albo będziesz się bardzo frustrować i męczyć, że Boże, przecież ja tyle robię tych, <laughs> tych technik i, i nic, i nie ma efektów. No właśnie, dlatego, bo skupiasz się na przyciągnięciu czegoś, a nie na zmianie siebie. O tym tutaj będziemy rozmawiać. Ja sama technikami zamanifestowałam w swoim życiu i pieniądze, i partnerów, i szczęście tymczasowe, jakieś dobra luksusowe, <laughs> materialne. Natomiast przez to, że ja nie zmieniłam swojego self-konceptu wtedy, to, to zaraz zniknęło. To zaraz przeciekło mi przez palce, bo nie zmieniłam tego podejścia do siebie, nie zmieniłam moich przekonań. No i nie byłam w stanie utrzymać po prostu tego, co się zamanifestowało. Zaraz siebie sabotowałam i tyle z tego <laughs> wyszło. I dopiero w momencie, kiedy zaczęłam stosować te techniki, o których tutaj za chwilę Ci powiem, to zaczęły się manifestować trwałe zmiany i nie dość, że trwałe, to jeszcze zaczęły one przechodzić w dużo szybszy sposób, w dużo przyjemniejszy sposób i zniknęła moja frustracja. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, mianowicie to, że Ty nie musisz używać wszystkich tych technik codziennie. Najlepiej, jeżeli dopiero zaczynasz ze świadomą manifestacją, odsyłam Cię do moich poprzednich materiałów, gdzie łopatologicznie od zera tłumaczę co i jak. Jeżeli już wiesz co i jak, to polecam Ci potestować przez co najmniej kilka tygodni każdą z tych technik i zobaczyć, co Ci najbardziej odpowiada. Oczywiście, jeżeli masz takie życzenie, to możesz używać wszystkich tych technik, natomiast myślę, że mogłoby Ci na to nawet doby <laughs> nie starczyć. Natomiast co tutaj jest bardzo ważne, to to, żeby nie zmieniać tych technik jak rękawiczek cały czas. Żeby trzymać się jednej, najlepiej do momentu, w którym zacznie Ci ona przynosić rezultaty takie, jakie chcesz, albo Cię będzie do tego przybliżać. No chyba, że z czasem stwierdzisz, że nie czuję tej metody, wolę inną. Po prostu. Natomiast no mówię, daj sobie co najmniej kilka tygodni, kilka miesięcy z jedną techniką, bo zmieniając je co kilka dni, co tydzień, co dwa, to zrobisz sobie taką kiełbę we łbie, <laughs> że jedyne, co się zamanifestuje, to frustracja. To, jak szybko dane narzędzie przyniesie Ci Twoje wymarzone rezultaty, jest w dużej mierze, jak nie w głównej mierze, po prostu uwarunkowane od Twoich dotychczasowych przekonań na temat czy to mi- miłości, czy to facetów, relacji międzyludzkich, przyjaciół, czy to na temat no, ciebie samej przede wszystkim, na temat pieniędzy. Jeżeli ty przez dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat swojego życia żyłaś w jednym bardzo określonym mindsecie, to prawdopodobnie nie zmieni się to w sekundę, tylko będziesz musiała dać sobie nawet nie, że chwilę czasu, tylko poświęcić trochę swojej energii na to, żeby to przekonanie zmienić. I oczywiście to się może zmienić w bardzo szybki sposób i tutaj polecam zakładać, że twoje przekonania zmieniają się mega szybko. Nie przywiązywać się do tego, że matko, to tyle trwa, że muszę afirmować po prostu pięć miesięcy, żeby coś się zamanifestowało. Nie, nie przywiązuj się do tego scenariusza, bo właśnie jeżeli będziesz się przywiązywać do takiego scenariusza, że coś zajmuje ci bardzo dużo czasu, to twój umysł będzie robić wszystko, żeby ci udowodnić, że tak właśnie jest. No i teraz przechodząc do najpotężniejszych technik, już o jednej pierwszej tutaj zdążyłam wspomnieć i jest to narzędzie, które powinno być <laughs> używane przez każdego, kto świadomie manifestuje. Co ja mam tutaj na myśli? Mam tutaj na myśli tak zwaną dietę mentalną. Czym jest dieta mentalna? To jest obserwowanie swoich myśli. Jakie przekonania się pojawiają w twojej głowie? Obserwacja, nawet bez jakiegokolwiek tutaj oceniania. Boże, czemu ja myślę o tym w ten sposób? Przecież ja próbuję zmienić to przekonanie. Nie! Calm down. <laughs> Calm down. Ty się nie obwiniaj za to, że masz takie, a nie inne przekonanie, bo To nic nie wniesie do twojego życia, obwinianie się, jedynie popsujesz sobie swoją relację ze sobą i będziesz się denerwować, frustrować, po co to nikomu jest niepotrzebne, ale obserwuj. Patrz, co się w twojej głowie pojawia w ciągu dnia, przykładowo jeżeli chcesz zamanifestować więcej pieniędzy, obserwuj, jak się zachowuje twoje ciało, twój umysł w momencie, kiedy płacisz za coś, w momencie, kiedy dostajesz pieniądze, czy w momencie, kiedy masz mniej tych pieniędzy, niż byś chciała na sekundę obecną. Obserwuj siebie i zmieniaj te przekonania najlepiej już w momencie, kiedy zauważysz, że jakieś niesprzyjające przekonanie się w twojej głowie pojawiło. I nie frustruj się, że tych niesprzyjających przekonań jest tyle, zawsze się znajdzie jakieś niesprzyjające przekonanie do przepracowania. Zawsze. Z tym, że im dłużej siedzisz w temacie zmiany przekonań, świadomej manifestacji, tym mniej tych przekonań niesprzyjających będzie ci przychodzić do głowy. Twoja uwaga będzie się kierować na co innego, no i też spora część tych niesprzyjających przekonań, tych syfów będzie już zmieniona. No ale co tutaj jest najważniejsze, to też regularność w tym wszystkim. I świadomość, że to jest tak naprawdę przygoda <laughs> na całe życie. Mam tutaj na myśli obserwowanie swoich myśli, to jest przygoda na całe życie. Natomiast na początku to może być faktycznie trochę obciążające, no bo w końcu musisz zacząć brać odpowiedzialność za jakieś niewygodne rzeczy, <laughs> za które mm, uczono cię, że najlepiej to zwalić na czynniki zewnętrzne odpowiedzialność. Tutaj się nagle okazuje, że odpowiedzialność leży po twojej <laughs> stronie i po stronie twoich przekonań. No i to na początku może być frustrujące, ale z czasem będzie ci dużo łatwiej. Z czasem będziesz dostrzegać, już pewnie nawet w tej sekundzie dostrzegasz, w jaki sposób branie odpowiedzialności za te przekonania, pomimo że to jest momentami bardzo niewygodne, w jaki sposób to jest zdecydowanie korzystniejszą dla ciebie opcją niż ciągłe zwalanie odpowiedzialności na coś tam z zewnątrz. Także dieta mentalna, w jaki sposób ją utrzymywać, w jaki sposób żyć z nią. Jest pełno materiałów na tym kanale na ten temat, jak i również jest wyzwanie WZMOCNIJ dietę mentalną. Link do niego zostawię w opisie filmiku. Tam masz również narzędzia, masz techniki, które pomagają Ci żyć z tym, które pomagają Ci uprzyjemnić sobie dietę mentalną, nie patrzeć na to jako na coś, co po prostu jest strasznym obowiązkiem, <laughs> tylko pomaga Ci znaleźć plusy w tym wszystkim. No i tak jak przed sekundą powiedziałam, pomaga Ci uprzyjemnić cały ten proces. Także jeżeli to jest coś, co Cię frustruje, z czym masz problemy już od dłuższego czasu, to wyzwanie jest zdecydowanie dla Ciebie. Drugim narzędziem, o którym też tutaj już zdążyłam powiedzieć, to jest afirmowanie. Jest to afirmowanie również w kontekście diety mentalnej, tak? Zamienianie tych niesprzyjających przekonań na sprzyjające. Myślę, że każda osoba, która ogląda ten filmik, wie, w jaki sposób działa afirmowanie.
Dlaczego warto to po prostu robić i dlaczego niemądrym <laughs> jest nierobienie tego. I tutaj sposobów na afirmowanie jest mnóstwo. Afirmowanie robotyczne również jest materiał, albo nawet dwa na tym kanale o tym, jak to robić skutecznie. Afirmowanie przed lustrem, mirror work tak zwany. Dajcie znać, czy chcielibyście jakiś materiał tutaj właśnie na temat pracy z lustrem w kontekście świadomej manifestacji. Jak i tutaj można również wykorzystać różne formy afirmowania biernego, czyli nie, że ty czynnie powtarzasz sobie afirmacje, ale w sposób bierny je odbierasz. O tym też powiemy sobie za chwilę więcej. Coś, co zdecydowanie polecam Ci wprowadzić jako nawyk. Ja to wprowadziłam jako nawyk, już nawet nie pamiętam kiedy, dosyć dawno. Natomiast przynosi mi to genialne efekty i w moich świadomych manifestacjach gdzieś tam w trzy D, jak i w tym, jak ja się czuję ze sobą, jakie jest moje samopoczucie. Jest to tak zwane radio afirmacyjne w głowie. Cały czas przelatują nam jakieś myśli przez głowę, ok? dziewięćdziesiąt pięć procent z nich to jest coś, co totalnie automatycznie nam przychodzi. pięć procent to są około pięć procent, to jest to, co my świadomie decydujemy się myśleć. That's crazy. <laughs> Natomiast w tych pięciu procentach warto, żeby znalazły się myśli, które są afirmacjami, które są zgodne z tym, czego ty chcesz doświadczać. Zgodne z tym, co ty chcesz rzeczywiście zamanifestować, a nie to, co się zdążyło zamanifestować już tutaj w twojej rzeczywistości na podstawie jakichś twoich starych przekonań. W chwili obecnej musisz zmienić te przekonania, żeby przyszłość, żeby następne doświadczenia były takie, jakie chcesz, żeby były, albo żeby były dużo bardziej zbliżone do tego, co ty chcesz, żeby się wydarzało w twoim życiu. No i tak zwane radio afirmacyjne w głowie to jest powtarzanie sobie afirmacji. Idziesz sobie, robisz coś, powtarzasz sobie w głowie afirmację. Powtarzasz sobie w głowie afirmację, to jest coś, co ja polecam robić absolutnie, absolutnie każdemu. No i tutaj, jeżeli chodzi o afirmacje, też polecam przy dobieraniu afirmacji wybierać takie, które właśnie zmieniają twoje wnętrze i twój self-concept, a nie przyciągają coś tam z zewnątrz. Nie, S P mnie kocha i wybiera. Skup się na tym, że ty jesteś zawsze kochana i wybierana. I ta afirmacja poskutkuje nie tylko tym, że jakiś tam gagatek cię wybierze, <laughs> ale poskutkuje tym, że po pierwsze ty zaczniesz wybierać siebie, naprawdę zaczniesz wybierać siebie z czasem, Jak i tam, no on cię wybierze jeszcze pięciu innych. Skup się przede wszystkim na zmianie twoich przekonań na temat ciebie, twojego wnętrza, tego, co ty jesteś godna, żeby doświadczać. Skup się na afirmowaniu tego, jaka ty jesteś, jaka chcesz być, ale afirmuj, że już taka jesteś i na to poświęcaj swoją energię w dużej mierze. Trzecie narzędzie to jest medytacja. Medytacja, jak i również hipnoza, ale tutaj skupmy się na medytacji. Medytowanie, niekoniecznie medytowanie ym, z medytacjami prowadzonymi, ale o nich też sobie za chwilę powiemy, ale medytowanie takie po prostu, nawet pięciominutowe, wyciszenie się, skupienie się na oddechu, na wnętrzu, pomaga ci uspokoić twój tak zwany umysł logiczny, ego, które bardzo często wypluwa jakieś tam swoje stare przekonania w momencie, kiedy świadomie zmieniasz je na nowe. No bo naturalne jest to, że boimy się tego, co jest nam nieznane. I żeby wyciszyć ten umysł dosłownie, żeby się również zrelaksować tu fizycznie, <laughs> warto jest medytować codziennie. Codziennie. Zwłaszcza jeżeli jesteś osobą, która ma tendencję do nadmiernego myślenia, do nadmiernego analizowania. Wyciszaj się. Jeżeli tego nie robisz, to nie dziw się, że ciągle męczysz się z nadmiernym myśleniem, że męczysz się swoimi myślami po prostu. Mindfulness, wyciszanie się, to jest bardzo, bardzo ważne. No i tutaj również stricte w kontekście zmiany przekonań polecam całym sercem robienie medytacji prowadzonych. To jest dosłownie <laughs> jedno z moich ulubionych narzędzi, jak i jedno z narzędzi, które dało mi i daje mi cały czas zdecydowanie najlepsze efekty. W stanie medytacji w bardzo łatwy sposób jesteśmy w stanie dotrzeć do podświadomości i przykładowo na moim kanale znajdziesz dwie takie medytacje. Pierwsza to jest medytacja na dobry początek dnia, która pomaga Ci zamanifestować epicki dzień. I druga to jest medytacja magnetycznej energii. Znajdziesz je na kanale, jak i również w linku w opisie zostawię link do mojej oferty z medytacjami, gdzie znajdziesz medytację na boską pewność siebie, medytację na S P, konkretną osobę, jak i znajdziesz również medytację na połączenie z intuicją i medytację, która pomaga Ci się zintegrować z Twoją wymarzoną wersją Ciebie. Link do wszystkiego masz w opisie. Każdą z tych medytacji sama robię doraźnie, wtedy kiedy potrzebuję. Ewentualnie poświęcam miesiąc na to, albo nawet dłużej, dłuższą ilość czasu na to, żeby robić je sobie regularnie. I każda z nich dała mi takie efekty, jakie chciałam, żeby mi dała. Każda z tych medytacji. Czwartym narzędziem jest Rampage.
Dosyć modna ostatnio forma biernego afirmowania. Czym jest Rampage? To jest taśma z afirmacjami, najczęściej energicznymi, ale nie zawsze, i z przekazem podprogowym, ze specjalną muzyką, jeszcze takimi paroma innymi smaczkami, które w sposób, no właśnie, bierny pomagają Ci bardzo szybko zmienić przekonania. Czy to na temat miłości, czy to na temat ciebie samej, czy to na temat pieniędzy. Rampage na każdą z tych trzech rzeczy, <laughs> każdy z tych trzech aspektów znajdziesz u mnie, link w opisie. Czy to na temat ocen twoich, ciebie jako studenta, Rampage Academic Weapon też zostawiam link w opisie. Poprzez regularne odsłuchiwanie tych nagrań zmieniają się twoje przekonania. Co za tym idzie, zmienia się twoja energia, zmieniają się decyzje, które zaczynasz podejmować, zmienia się twój sposób myślenia i to doprowadza cię do twoich świadomych manifestacji. Czy to do tego, żeby zamanifestowała się w twojej rzeczywistości twoja wymarzona miłość, czy to więcej pieniędzy, czy to lepsze oceny, co chcesz. No i też świadomie energia tych nagrań wznosi cię na zupełnie inny <laughs> poziom samopoczucia. Daje ci motywację również, co w kontekście świadomej manifestacji jest i nie jest istotne, natomiast samopoczucie też jest tutaj ważne, ok? Umówmy się. Co mi po tym, że zamanifestuje się po prostu wszystko, co w życiu chciałam, jeżeli ja nie będę szczęśliwa i nie będę potrafiła się tym cieszyć. No właśnie na tym polega magia Rampage, że nie dość, że biernie pomagają ci zmienić twoje przekonania w bardzo szybki sposób, jeżeli słuchasz ich regularnie, to jeszcze wprawiają cię tak totalnie na świadomym poziomie w pozytywny nastrój. Piąte narzędzie, które jest dosyć powiązane z tym poprzednim, to są różnego rodzaju nagrania, które mają przekazy podprogowe, no czyli tutaj Rampage, ale też bardzo popularne subliminale. Można takich znaleźć całkiem sporo w internecie, natomiast jak już zaczniesz korzystać z jakiegoś, już jakiś sobie wybierzesz, to zwróć uwagę na to, czy jest on sprawdzony. Polecam tutaj patrzeć na opinie, czy to na przykład na komentarze na YouTubie osób, które już korzystały z tego narzędzia. No i tutaj też wiadomo, sprawdzone, sprawdzone źródło. Korzystaj z narzędzi, ze sprawdzonych źródeł. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że teraz temat najpotężniejszych narzędzi do manifestacji jest dla Ciebie jasny. Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz za obejrzenie. Życzę owocnych manifestacji i do usłyszenia.